Cześć kochani, witajcie na kanale AgnesBeauty Vlog i zapraszam Was na kolejny film na moim kanale. A dzisiaj będzie to pogadanka, druga część poprzedniego filmu i dzisiaj Wam opowiem o moim porodzie i jak wyglądał troszeczkę mój połóg. Bardzo mało jest informacji ogólnie na temat połogu, jak wygląda połóg. Możecie na temat połogu znaleźć tyle, że co to jest połóg i nic więcej poza tym. Jak Ty się czujesz podczas połogu, tylko jest taki, co to jest połóg, ile trwa i koniec. I tyle. Ale najpierw oczywiście wjeżdża intro. I jeżeli chodzi o poród, no to mi się nie zaczął tak normalnie, tradycyjnie, że wiecie, że macie skurcze, czy doszły ci wody i jedziecie do szpitala, ponieważ ja, jak wiecie z poprzedniego filmiku, 21 lipca byłam u lekarza i dostałam skierowanie do szpitala, ponieważ miałam okropne nadciśnienie. Miałam 155 na 110 i no to od razu idziecie do szpitala. Już stan zagrożenia życia waszego i dziecka, bo dziecko już się dusi, już mu niedobrze jest u was w brzuchu i to musicie działać szybko. Więc ja tak naprawdę czekałam jeden dzień i następnego dnia, 22 lipca, pojechałam do szpitala. Pamiętam, jeszcze sobie poprasowałam ubranka, wszystko dla małej, wiecie, te najmniejsze i ja mówię do chłopa, jak coś, to ja ci powiem, bo ja byłam niby w 37 tygodniu ciąży, słuchajcie, a nie spakowałam sobie torby, ni nic. Jeżeli chodzi o pakowanie torby, to naprawdę sobie spakujcie wcześniej, w jakimś 30 tygodniu ciąży już będzie gotowe na wszystko, bo to może okazać się, że musi zrodzić wcześniej, bo nie wiem, nadciśnienie czy coś tam innego się dzieje i jest nie tak z dzieckiem. Także ja 22 lipca trafiłam do szpitala. Będę zerkała tak sobie na dół, bo sobie spisałam wszystko, jak mniej więcej mój poród wyglądał, żebym o niczym nie zapomniała. Także ja 22 lipca już wieczorem powiedziałam do chłopa, dobra, jadę do tego szpitala i trudno. To już nie chodzi o moje życie, tylko chodzi już o dziecko, więc to już, wiecie, no trzeba to podjąć jakieś drastyczniejsze kroki. Trafiłam do szpitala 22 lipca, chyba tam koło 23. I jeszcze najlepsze było to, że mój szpital, w którym ja miałam rodzić, ten miejski, się zamknął, bo tam był właśnie wirusek, a mój wojewódzki szpital był przepełniony i ja byłam ostatnią osobą, która się zapchała jakby na oddział patologii ciąży, bo już nie było miejsc, słuchajcie, już nie było wolnych łóżek. I ja wchodzę i wiecie, z tym skierowaniem podaję tą kartkę, ona do mnie mówi tak, a tobie co jest? Ja mówię, no nadciśnienie. Ona mówi do mnie tak, jesteś czwartą kobietą, która przychodzi w ciągu godziny z nadciśnieniem. Co się dzieje? Więc byłam w szoku, ale dobra, 22 lipca właśnie trafiłam do szpitala, od razu dostałam leki, dostałam depozyt i amlozek. Depozyt brałam 3 razy dziennie po 2 tabletki, to była maksymalna dawka, już większej nie można mi było dać. No i niestety, no i miałam robione 3 razy dziennie KTG.
I niestety w ogóle te nadciśnienie spadało. Raz, jednego dnia, słuchajcie, ja już się ucieszyłam, bo miałam nadciśnienie chyba 123 na 80 ciśnienie. I ja już mówię, jest, spada, może jednak jeszcze wyjdę do domu. A tu następnego wieczorem przychodzi babka i miałam znowu 145 chyba na 100, czy tam 150 na 100. Ja mówię, no nie! Już się, wiecie, ucieszyłam, że to jednak już to, wiecie, że spada, więc mówię, o, jeszcze będę 2-3 dni, poobserwują i puszczę do domu mnie, a to niestety klops. No i tak dostałam właśnie 23 lipca, dostawałam ten depozyt przez cały dzień, 24 lipca też dostawałam ten depozyt przez cały dzień, ten lek na nadciśnienie w ciąży, to się można stosować. No i 24 lipca przyszedł do mnie lekarz i powiedział na obchodzie, że on musi mnie zbadać. No i poszłam do niego do gabinetu, zbadał mnie i powiedział, że on by się zastanawiał nad wywoływaniem porodu. A ja, słuchajcie, byłam w tym szpitalu wojewódzkim bez lekarza, bez położnej, bez nikogo. Jesteście sami w szpitalu, bo to była pandemia, nie może was nikt odwiedzić, nikt nie może być przy porodzie, więc zostajecie jak same jak palce. I to jest okropne, naprawdę. Nikomu nie życzę porodu w czasie pandemii. Wiadomo, że no, kobiety rodzą, tak, ale to jest coś naprawdę okropnego. Rodzić, być przy tym samemu i żeby partner nawet przez chwilę nie mógł wejść do was i zobaczyć swoje dziecko, to jest dla mnie po prostu chore. Ale dobra, to ja wiem, że każdy szpital robi sobie co innego, ale tak nie powinno być. Na przykład w jednym szpitalu, tak jak na przykład u nas, nie może być partner, a na przykład w Warszawie w jakimś innym szpitalu może być partner przy porodzie. I to jest w ogóle dla mnie głupota, no ale już nie będę się denerwowała na ten temat. Więc no na to się nie spadało i ja powiedziałam do niego, że no odmawiam, bo ja myślałam sobie, bo to był 24, to był piątek. Tak, to był piątek. I ja mówię do niego, że odmawiam. Mówię, że odmawiam, bo ja wiem, że w poniedziałek tam słyszałam, że kościuszki się otwierają, czyli ten mój szpital miejski. I on do mnie mówi, no ja nie wiem, czy się otwierają, no ale wiecie, podpisałam mu odmowę. A potem, wiecie, zadzwoniłam do mamy, do chłopaka i ja mówię, kurczę, no chyba może źle zrobiłam. Więc wiecie, poszłam do tego lekarza i mówię, no że jak trzeba, no to się już zgadza na to wywoływanie porodu. I on mówi, no to jeszcze mówi, zobaczymy, no jak coś tam następnego dnia. No i pamiętam, że ja się wykąpałam w ten akurat dzień i dobrego miałam nosa. I wykąpałam się i no tam przychodzi, wiecie, umyłam sobie włoski i przychodzi do mnie pielęgniarka i mówi do mnie, położna przychodzi do mnie i mówi, chodź na KTG, a to była jakaś 22, nie? Więc ja w ogóle taka zdziwiona jestem, o co chodzi z tym KTG. Już miałam, wiecie, 3 razy zrobione, a to jeszcze raz. No i poszłam, zrobiłam te KTG i przyszłam. I ta pani poleżała może 10 minut i potem przychodzi do mnie położna i mówi do mnie tak, zbieraj się, schodzimy na dół, na porodówkę.
A ja do niej takie oczy, tak mówię, a czemu, a dlaczego, a co się stało, nie? Milion pytań na minutę, ona do mnie mówi tak, no bo lekarzowi się nie podoba KTG, że jest za mało ruchów i dziecko tętno spada. Więc ja mówię, no dobra, no to wiecie, ja się spakowałam i ja Wam naprawdę polecam, dziewczyny, jeżeli Wam się rozpoczyna poród, nie jedźcie tak szybko na porodówkę, bo ja byłam dzień wcześniej, zeszłam wieczorem tam po 23 na dół na porodówkę i słuchajcie, bo patologia ciąży była na czwartym piętrze, a na trzecim piętrze było porodówka z położnictwem. No i słuchajcie, ja leżałam dzień wcześniej tam w nocy i jak ja nasłuchałam się, jak te kobiety krzyczą podczas tego porodu, jak one cierpią, to ja po prostu się jeszcze gorzej stresowałam moim porodem i naprawdę ja Wam polecam z czystego serca, nie jedźcie tak szybko do porodu, bo już poczujecie skurcze, już jadę do szpitala, bo ja rodzę. Nie, poczekajcie chwilę, proszę Was, naprawdę. I ja Wam polecam też mieć swoją położną, bo to Wam uratuje dupsko nie raz, nie dwa, naprawdę. Mieć swoją położną to jest po prostu skarb. Takie moje małe rady. No i słuchajcie, byłam jeszcze na tej porodówce wcześniej, tam ja zrobię jeszcze KTG, nadciśnienie mnie zbadali, bo oczywiście mówili, że nadciśnienie mam, no to tam mi zbadali, no i poszłam sobie spać, jakby na tej porodówce, nie? Na takiej sali, jakby można powiedzieć, że przedporodowej. No i następnego dnia rano przyszła do mnie babka, tak gdzieś koło chyba 7 rano, no i ona mówi, zrobi mi KTG. No i na tym KTG, może nie wiem, ona spała czy cokolwiek, no ale było, bardzo mało się ruszała, tak jakby wiecie, w ogóle się już nie ruszała. A ona zaczęła tak się ruszać bardzo powoli, tak leniwie, wiecie, wypychała sobie na przykład, nie wiem, tak wiecie, robiła sobie taką górkę z ramienia, czy tam ze stópki i tak ona się tak nie kopała, tylko tak wiecie, tak już powoli, tak jakby już nie wiecie, jakby miejsca nie miała, czy siły już i ona tak była taka bardzo leniwa i no, tak się już dziwnie, inaczej się ruszała niż do tej pory. I taka KTG, no i przyszedł lekarz na obchód i on mówi, że no musimy wywołać ten poród, bo no tam coś jest z nią nie tak. Ja mówię, no dobra, a w międzyczasie jak zeszłam w tego właśnie 24 lipca, bo to zeszłam na dół 24 lipca koło 22, tam 23, tak jak wam mówiłam, i dzwoniłam do mamy, mama, ty mi łatw położną, bo ja chcę mieć położną, jak mam tutaj rodzić sama. Więc ona mówi, dobra, ciotka tam mnie załatwiła, więc miałam położną, więc już się cieszyłam. A tylko tak wam mówiłam, że położna jest naprawdę ważna, a zaraz wam powiem dlaczego. I 25 lipca właśnie o 7 rano mi zrobili KTG, no i potem przyszedł obchód tam o 8, I on właśnie, lekarz mówi, no, że trzeba wywołać poród, że tam już jest, no ja takie zapisy, jakie powinny być, no i tak dalej, i tak dalej. No więc została mnóstwo papierów do wypełnienia, że się zgadzam na wywołanie porodu oksytocyną. No i przyszła do mnie położna i do mnie mówi tak, jesteś Mrozińska? Ja mówię, no tak. No to ja będę przy twoim porodzie. A ja po prostu uff, kamień mi, słuchajcie, z serca spadł, bo ja sobie zawsze wyobrażałam, że przy moim porodzie będzie mój chłopak. I ja z nim będę, ja go będę tylko, wiecie, trzymała za rękę i w ogóle, a nie, że będę sama, jak ten palec, bez nikogo. No ale dobrze, że chociaż miałam tą położną. No i o 12:30 poszłam, podpięli mi oksytocynę, więc no i zaczynamy zabawę <laughs> z całym, wiecie, porodem. No i słuchajcie, zaczęły się robić skurcze, takie leciuteńkie. No to wiecie, położna przychodzi, patrzy, że na KTG, oczywiście byłam pod KTG cały czas podpięta, a jeszcze, słuchajcie, dzień wcześniej miałam taką, słuchajcie, biegunkę i w dzień porodu też miałam biegunkę, więc musiałam tam dwa razy zwołać po położną, żeby ją odpięła, wiecie, odpięła KTG i poszła do łazienki. No ale właśnie, no i ona przychodzi, byłam właśnie podpięta pod KTG, no ona przyszła i widziała, że o, coś zaczyna się dziać. No to pyk, oksytocynkę bardziej szyła, żeby bardziej leciała. No i te skurczyki tak zaczynają się coraz mocniejsze robić, takie trochę jak na okres, trochę mocniejsze, ale jedyny minus był taki oksytocyny, że te skurcze były non-stop. To był taki jeden ciągiem skurcz, nie było tak jak normalnie, że macie skurcz, przerwa, skurcz, przerwa. Nie, to było cały czas. Całym ciągiem po prostu miałam skurcze. I to było okropne, szczerze mówiąc, bo wiecie, no ja nie miałam jakichś takich mocnych skurczy, tylko miałam takie jak na okres, troszeczkę mocniejsze, ale takie jeszcze do przeżycia. Ale jak ja bym miała takie już mocne skurcze, wiecie, do porodu, to ja po prostu bym chyba się, no, za przeproszeniem, pod siebie narobiła z bólu. Bo to po prostu, wiecie, to jest taki skurcz cały czas, to jest ciągiem, to nie ma tak jak no, mówiłam, skurcz przerwa, tylko coś cały czas, jeden wielki skurcz. Jak mi podłączali tą oksytocynę, to oczywiście miałam badanie, no i tam miałam rozwarcie na centymetr, na dwa, góra dwa, na centymetr na bank, no na góra 2 centymetry. No i podłączyli mi tą oksytocynkę, potem przyszła oczywiście położna, mnie zbadała znowu, no i tam wyszło, że mam jakieś 3 centymetry rozwarcia, więc trochę się ta szyjka rozwarła. Ja oczywiście, wiecie, w panice patrzę, a ja tam krwawię, nie? Ja tak mówię, to położna, to jest normalne. Ona mówi, tak, tak, to jest normalne podczas porodu. Ja się wystraszyłam, nie? Bo jak przez 9 miesięcy nie macie okresu i nagle wam przychodzi i tutaj jest krew, no to wiecie, że w ciąży jak się pojawia krew, to jest straszna rzecz. No i koło 16, no i potem jak mi zbadała, jeszcze miałam oczywiście masaż szyjki. No, nie było to zbyt przyjemne. I później Przyszedł lekarz i słuchajcie, mi po prostu ustała akcja. Miałam zero skurczy. Zero skurczy. Dosłownie, nie miałam nic. Jak tam macie na KTG jest wykres tętna płodu i potem macie, to wam wstawię taki przykładowe KTG wygląda. Więc tutaj na górze macie zapis dziecka, serce, a na dole macie jakby skurcze. Siła skurczy. No i ja te miałam skurcze tak do 50 na tej skali całej. A wiem, że tam skala jest chyba do 130, bo te 130 to jest jak już, wiecie, macie po prostu poród już przecie i to są najmocniejsze skurcze. Ale miałam tak do 50 te skurcze i potem po prostu miałam 1, 2 do 3, góra i po prostu koniec i zero skurczy. Ustało mi po prostu wszystko, a wiecie, a ona mi po prostu tą oksytocynę coraz bardziej podwyższała, żeby coraz bardziej leciała, zwiększała ten poziom, a ja po prostu miałam zero skurczy, nie? Nic, po prostu stało. No i właśnie przyszedł lekarz i mówi, że no najprawdopodobniej będzie cesarskie cięcie, no bo coś tam z tą małą się dzieje, bo tam jest, ona za mało się rusza, tam zaczęło moje tętno spadać i oni u mnie podejrzewali, że ja będę miała, że zaczyna się robić niewydolne łożysko. No jeszcze powiedział, że wtedy akurat jak ja rodziłam, to jeszcze ze mną 3 pani rodziły. I ja byłam jakby w tej pierwszej sali porodowej, potem była druga i trzecia. Jak jesteście na tej sali porodowej, to macie to po prostu łóżko do porodu i jesteście same, więc to jest super. No i on zbadał, poszedł tam do tych dwóch pań, tam ta trzecia pani to w ogóle tak krzyczała, jak rodziła, wiecie, już miała takie mocne skurcze. No i potem wrócił do mnie i mówi, no on powiedział, no to jednak będzie cesarskie cięcie. No i ja mówię, okej, no to jak będzie, no to jak trzeba, to trzeba po prostu. No i tak było godziny przed 17, tak, wydaje mi się, że była, może to była w pół do piątej, no nie wiem. Dostałam, wiecie, wszystkie papierki do wypełnienia do cesarskiego cięcia, potem coś tam mi kazała wypić, ja to wypiłam, w ogóle nie wiedziałam, co się dzieje. Założyła mi cewnik, ja tak przychodziłam z tym cewnikiem, ja mówię, o, ja się boję. Ona mówi, ty się niczego nie bój, ja cię tutaj znieczulę, wszystko. I dlatego mieć warto swoją położną, bo jak u was na przykład nie ma akcji porodowej, ona idzie i mówi na przykład lekarzowi, nie wiem, co tam powiedziała, ale tak myślę. Powiedziała, słuchaj, panie doktorze, zrobiłam jej masaż szyjki, jeden, drugi, poszliśmy na piłkę, poszliśmy to, nie idzie, rób jej cięcie. Tak samo jak na przykład wy czujecie, na przykład macie te skurcze i nie idzie ta akcja porodowa, no to ona powie, dobra, no i męczmy, idziemy na cesarskie cięcie. I ona podejmuje decyzję zamiast lekarza tak naprawdę. I po to warto mieć swoją położną. Tak samo jak na przykład cewnik mi zakładała, to słuchajcie, mi tam znieczuliła, wiecie, i cewkę moczową, i ten tam co się wkłada, no to wiadomo, mi to wszystko znieczuliła.
I ja tak naprawdę nie czułam, jak mi zakłada cewnika. Ja nie wiem, co to jest ból przy zakładaniu cewnika tak naprawdę, no nie wiem, <laughs> bo mnie to nic nie bolało, tylko takie było dziwne uczucie i to wszystko. Taki dyskomfort lekki był i koniec. No i potem właśnie poszłam na tą cesarkę i to jest takie dziwne uczucie, bo wyjdzie na tą cesarskę, to cesarskie cięcie o własnych nogach. Wstawałam, słuchajcie, ja dostałam znieczulenie tutaj zewnątrz oponowe w kręgosłup i nie czułam od razu nóg. I właśnie byłam na tej sali operacyjnej, się w ogóle bałam strasznie, bo wiecie, musi być na golaska. <laughs> I na golaskę musicie być i wiecie, ona wam tutaj robi te wkłucie i od razu mówię, od razu pani się kładzie, bo to zaraz nie będzie pani czuła nóg. Więc ja się położyłam drastycznie, słuchajcie, nie czujecie nóg i to jest okropne uczucie. No i oni mi zrobili cięcie cesarskie i o 17:45 moja córeczka wyszła na świat. Ważyła 2480, mierzyła 49 cm, więc no nie była taką koszynką, miała 49 cm jak na 37 tydzień, to wydaje mi się, że była całkiem spoko. Dzieci z donoszonej ciąży mają po 50 cm, a ona jakby trochę posiedziała, to by trochę na wadze nabrała, na wadze nabrała troszkę i była dosyć dużą dziewczynką. Więc no dobra, no nie była taka kruszyna. Tam tak koło 18:30 przywieźli mnie na salę pooperacyjną. No i jak schodziło znieczulenie, no to czujecie ból tej rany po cięciu. Ja dostawałam leki na takie przeciwbólowe, dostawałam tramal i paracetamol. Tramal dostałam, słuchajcie, chyba w zastrzyku, bo zawsze dostawałam coś tam w kroplówkach, a przyszła wieczorem? Tak nad ranem chyba, albo w nocy, to już nie wiem, która to była godzina, słuchajcie, bo ja po prostu jak wróciłam z cesarskiego cięcia na tą salę pooperacyjną, dostawałam te wiadomo kroplówki, no to słuchajcie, mnie tak telepało zimno, trzęsłam się, za oknem była śliczna pogoda, słoneczko, upał, a ja po prostu trzęsłam się i leżałam pod dwoma kołdrami i po prostu tak się dygodałam, nie? I ja po prostu rozmawiałam z mamą, to było tak, to mi było tak zimno. <laughs> Wiecie, ja nie wiem dlaczego, może dlatego, że tam wiecie, leżycie nago, bez niczego i tam może jest chłodno na tej sali operacji, tam na tej sali operacyjnej. No tak, no było mi tak, wiecie, niefajnie, zimno mi było bardzo. No i potem dostawałam właśnie tam kroplówki przeciwbólowe, no i właśnie tam chyba w nocy przyszła do mnie pani i się pyta, czy mnie boli. Ja mówię, no, że boli. No to mówi, poczekaj chwilę. No i zrobiła mi zastrzyk, to też na pewno położna zleciła, więc to jest kolejny plus, dlaczego warto mieć swoją położną. W sumie to było tyle. Potem przyszła do mnie, a jeżeli chodzi o cesarskie cięcie, to mi oczywiście małą pokazali, jak już wiecie, była opatulona i mówi, to proszę bardzo, to jest pani dziecko, na chwilkę mogłam ją dotknąć, to oni zabrali ją tam na noworodki.
Potem ja byłam na tej sali pooperacyjnej, przyszła do mnie znowu pani pielęgniarka tam z noworodków i powiedziała, że mała ma lekkie problemy z oddychaniem, więc miała też taką aparaturę. Ja Wam tutaj wstawię zdjęcie, jak ona wyglądała po prostu po porodzie, tam no w sumie była godzina po porodzie, więc miała taką aparaturę wspomagającą trochę oddychanie, ale tak naprawdę następnego dnia już jej to zdjęli i było ok. No i okazało się, że ona, słuchajcie, nie miała odruchu ssania, po prostu urodziła się jakby bez odruchu ssania. No i ja ją dopiero widziałam później, tak naprawdę. Ja przeszłam na położnictwo następnego dnia, około 13, a następnego dnia, czyli 26 lipca, słuchajcie, ja miałam wstać, czyli miałam taką pionizację. Masakra, po prostu najgorzej to jest pierwszy raz wstać po cesarskim cięciu. I potem dopiero dostałam pierwszy posiłek, jakąś tam zupę koło 12. I potem po tej zupce mnie przenieśli na oddział położniczy, czyli tam, gdzie już leżycie jakby po porodzie, już dzieckiem. Oczywiście dostałam od razu dziecka, od razu mojej dziewczynki, bo mojej córki, bo no tam właśnie miała problemy z tą sondą, ona była w inkubatorze cały czas, ona była zakwalifikowana jako taki późny wcześniak i jakby ona nie potrafiła jeszcze utrzymać swojej, wiecie, temperatury ciała. No i jak ja poszłam do niej, no to leżała sobie, miała tutaj w nosku sondę, bo właśnie nie ssała. No i ja leżałam, w sobotę miałam cesarkę, a w środę już mi wypisali z położnictwa. No a że moja córka tam właśnie jeszcze no nie ssała, nie miała tego odruchu ssania, to ja przeszłam na tak zwany hotel, czyli ja byłam wypisana z szpitala, ale byłam tam ze względu na dziecko. Czyli tak, byłam jakby, ona była w szpitalu, a ja byłam jej opiekunem, tak? To właśnie był pokój matki i dziecka, tak się nazywała ta sala. No i tam to w ogóle było okropnie, szczerze mówiąc. Ja jeszcze byłam sama, bo jak jesteście w szpitalu w czasie pandemii, to jesteście sami. Nikt do was nie może was odwiedzić, nikt nie może do was przyjść. Jest po prostu okropnie. Gorzej niż w więzieniu, bo w więzieniu chociaż macie widzenia. I jak moja córka urodziła się 25 lipca, no to 10 sierpnia dopiero wyszłyśmy do domu. Bo ona tak, na początku leżała w inkubatorze, bo potem dostała jeszcze żółtaczki, więc pierwszą noc jakby tam spędzałam z nią, to ona była ze mną, przywieźli mnie po prostu na tą, już tam na ten pokój, do tego hotelu, przywieźli mi ją już w inkubatorze, więc ja się już nią zajmowałam. Karmiłam ją tam co 3 godziny przez tą sondę. Niby tam chodziłam, wiecie, ściągać pokarm, ale to i tak potem nic nie dało. Właśnie dostała żółtaczki, to jej pierwsza noc była w inkubatorze, potem ją wyjęli. Potem ona zaczęła jakby ssać, ale ona za mało ssie, nie powinna jeść się nie tyle, ile powinna, bo ona tam powinna jeść 60 ml, a na przykład jadła 30 czy tam 40, więcej nie.
Też się nie budziła na karmienie, tylko ja co 3 godziny musiałam ją sama przebudzać. Na przykład w połowie tego, co dostała porcji, na przykład zasypiała i tyle. No i potem był taki rwetes straszny, wiecie, że ona już powinna ssać, czemu ona nie ssie, ona powinna tyle jeść mililitrów, a czemu ja tyle? I to było to było straszne. Ja się bardzo źle czułam, bo ja byłam w połogu. I właśnie a propos połogu, to ja przez pierwsze 2 tygodnie tego połogu, gdzie hormony wam po prostu spadają na łeb, na szyję, byłam sama. I ja po prostu już przychodziła zawsze godzina 17, kiedy tak naprawdę się była cisza, wiecie, w szpitalu, gdzie już było wszystko porobione, bo w ciągu dnia to jeszcze było spoko, wiecie, a to przychodził obchód, a to lekarz, a to coś tam, a to jakieś badanie i jakiś tam burwetes. A potem już po prostu była cisza i godzina 17 było i ja po prostu, słuchajcie, patrzyłam się w okno i ja miałam już dosyć i że już mówię, ja już tak nie chcę, ja już chcę do domu. I tak myślałam, no tak będzie wyglądało teraz moje życie. I ja dzwoniłam po prostu do mojego chłopaka, do mojej mamy i po prostu im płakałam słuchawkę. Bo najgorsze właśnie jest to w tym wszystkim, że wiecie, <clears throat> gdyby nie pandemia, to ja w tym <coughs> hotelu mogłabym leżeć nawet i 3 tygodnie. Ale leżałam sama, bez żadnych odwiedzin i po prostu dostawałam tylko paczki, wiecie, możecie sobie zostawić paczkę przed tam w szpitalu, przed jakimś tam, jest jakieś miejsce, wiecie, podpisujecie imię, nazwisko, jaki oddział, no to po prostu ja się czułam jak w więzieniu, wiecie, wyjść też nie mogłam, jak na przykład leżałam na patologii ciąży, to ja też nie mogłam na przykład sobie zejść na dół do sklepiku, żeby coś sobie kupić. Jak wchodzicie na oddział, to koniec, nie możecie wyjść. I jak potem kobieta, która jest po porodzie, musi zostać z dzieckiem w szpitalu, bo nie wiem, dziecku, no bo jest dziecku coś, u mnie to było jeszcze pół biedy, bo u mnie tylko ona nie umie nie ssała i tyle, i po prostu musiała przybrać na wadze. A była taka na przykład, była ze mną taka jedna pani leżała, co tam jej dziecko przestało oddychać i w ogóle było reanimowane i tam w ogóle jeszcze ojom, tam były jeszcze gorsze wcześniaki, więc tak naprawdę u nas to było tak naprawdę nic, żaden problem. I gdyby właśnie cała ta pandemia, i gdyby nie to, że nikt nie mógł do mnie przychodzić, to może ja nie miałabym takich stanów depresyjnych właśnie w czasie tego połogu. Ogólnie jeżeli chodzi o połóg, to ja jakoś tak bardzo źle go nie wspominam. Oczywiście wszystko zależy od kobiety, wszystko zależy od tego, jak wy do tego, no od waszego organizmu tak naprawdę. Każda kobieta inaczej przejdzie, ale na przykład u mnie to było tak, że no te przez pierwsze 2 tygodnie, gdzie ja byłam właśnie w szpitalu, to no miałam te stany depresyjne, trochę mi się chciało właśnie płakać, znaczy płakać, no strasznie płakałam, że wiecie, że ja już chcę do domu, ja już tu nie chcę być, ja tęskniłam za chłopakiem, za mamą, że on jej nie widział. No Ojciec dziecka nie widział prawie jej no 2 tygodnie, no. To jest, słuchajcie, rozum. No tutaj nie ma rozumu. No i ogólnie mój połóg trwał 6 tygodni. No bo zaczął się 25 lipca, a skończył się 10 września, więc równo 6 tygodni, jak w mordę strzelił, miałam właśnie połóg. No i jak już wróciłam do domu, to słuchajcie, też miałam takie dni, że karmiłam ją butelką i po prostu zaczęłam płakać nad nią, nie? I chłopak mówi, a co ci jest? Ja mówię, a ja nie wiem. I tak wreszcie, i po prostu siedziałam i płakałam, nie? Jeżeli chodzi o samo jakby tak krwawienie, no to słuchajcie, ja jakoś mocno nie krwawiłam, bo na przykład jedna paska opowiadała, że no, z niej to się tam ostro lało, ale na przykład ze mnie to tak, no nie, miałam takie coś jak okres, może troszkę więcej, ale nie, że jakieś, wiecie, że tam ostro jest, nie? Tyle z tego połogu tak naprawdę mojego, tak to było potem wszystko okej. Raz, dwa, trzy mi ładnie tam z brzuszek zszedł, macica się ładnie obkurczyła, więc z tego oksytocyny na obkurczenie macicy dostawałam krótko, bo chyba dostawałam tylko do wtorku czy do poniedziałku. Więc no dostawałam w sobotę, niedzielę i poniedziałek, chyba we wtorek dostałam już ostatni raz i z rana, a potem się dostawałam, bo już się ładnie obkurczyła ta macica. No i tak, i od razu jeżeli chodzi o połóg, to ja od razu po połogu tydzień później dostałam, słuchajcie, okresu. Czyli 10 września skończył mi się połóg, a 17 września dostałam okres i pierwszy okres po tym połogu, bo ja dostałam tak szybko okres, bo nie karmiłam piersią. Jak karmicie piersią, to dostajecie później, o wiadomo, okres. O, ze to mi się wtedy konkretnie naprawdę lało, jeżeli chodzi o okres. Nigdy tak nie miałam obfitego okresu jak wtedy. No i tyle tak naprawdę. Potem poszłam na kontrolę do ginekologa, wiecie, po połogu i powiedział, że wszystko jest okej. Tam blizna macicy mam chyba tam, nie wiem, z 4 milimetry czy z 6, no i nie pamiętam, jakoś taka mała jest ona. Więc tam wszystko się ładnie zagoiło i teraz jest wszystko okej. Więc no. Oprócz tego muszę teraz iść do lekarza, bo coś mam, jak mam bliznę na podsterce, to nad blizną, jak się kończy i zaczyna szew, to mnie, słuchajcie, boli, więc muszę iść to sprawdzić, o co chodzi, żeby nie było jakichś tam problemów. No, ale tak właśnie wyglądał poród, trochę wam powiedziałam, jak wyglądał pobyt w szpitalu i trochę wam powiedziałam, jak wygląda połóg. Więc to wszystko w tym filmie. Jeżeli oczywiście filmik wam się spodobał, to oczywiście dawajcie łapeczki w górę, komentujcie, no i subskrybujcie ten kanał, żeby być na bieżąco, a my się widzimy już w kolejnym filmie. Bye!